Kira, kira, kira. Nie pada deszcz, nie mówcie tak.
Na coś trzeba umrzeć.
Z tej strony India i dzisiaj chciałabym... Cześć wszystkim, ja jestem India i dzisiaj wam trochę przybliżę święto Halloween. Sorry, że miałam tak daleko mikrofon, ale już mam, już go zakładam. Już, znaczy, już, no, już. Dobrze, dzisiaj wam właśnie przybliżę to święto trochę i itp. Itd. Dobrze. Halloween jest najbardziej obchodzone i najpopularniejszym świętem w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, Irlandii i Wielkiej Brytanii. Mimo że ten dzień nie jest świętem urzędowym, cieszy się po święcie Bożego Narodzenia największą popularnością. Czyli bardzo dużo osób, no właśnie, no, to co powiedziałam. Święto Halloween w Polsce pojawiło się w 90. latach. Wtedy ono było nawet bardzo popularne u nas. Głównym symbolem święta jest wydrążona i podświetlona na środku dynia z wyszczerbionymi zębami. Inne popularne motywy to duchy, demony, zombie, wampiry, czarownice, trupie czaszki, nietoperze, czarne koty itp. Ogólnie to są takie znaki rozpoznawcze i ogólnie taki dzieci się przybierają i oczywiście teraz możemy trochę, mogę wam powiedzieć w sumie o historii, bo czemu nie? <clears throat> Dokładna geneza Halloween nie jest znana. Może nią być rzymskie święto części bóstwa owoców i nasion, albo celtyckie święto na powitanie zimy. Według tej drugiej teorii Halloween wywodzi się z obchodzenia w Europie Północnej z okazji końca jesieni, a początku zimy, znanego na terenach islandzkich jako Samhain, koniec lata, to znaczy <clears throat> walijski jako Nos Galan Gaeaf, wieczór zimowy. I TP i tutaj norweski jako zimowe noce. Z jednej strony były to czasy radowania się minionym zbiorami oraz powrotem bliskich do domu. Z drugiej strony pojawiło się widmo zimy, czasu zmagań z głodem, chłodem i niedostatkiem światła słonecznego. W północnej Europie to zimą i wczesną wiosną umierało najwięcej ludzi. W powszechnej świadomości Halloween kojarzy się z świętem zmarłym. W rzeczywistości zarówno pogadanie, jak i wcześniej chrześcijańskie upamiętniały zmarłych wiosną, między marcem a majem.
No, ogólnie u nas było też popularne Halloween, tak, ale niestety Kościół chrześcijański jakby to... Ej, wyście tego nie obchodźcie, przecież to jest jakieś szatańskie święto, to w ogóle nie powinno być. I właśnie wprowadziło tak na przymus święto zmarłych. Zwyczaje w Halloween młodzież oprócz organizowanych domów, imprez często odwiedza straszne farmy, scary farm po angielsku, czyli zaadaptowane na cel dużo przestrzeni, gdzie tworzy się jakieś specjalne scenerie wyglądające niczym w strój planu filmowego grozy, jak bla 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 bla. Więc tak. Zabaw Halloween zalicza się także zbieranie cukierków. Cytatem z tego jest cukierek albo psikus. Trick or treat po angielsku. Dzieci obchodzą z pojemnikami na cukierki po okolicy i odwiedzają mieszkańców. Gdy ktoś nie da im cukierka i otrzymuje od dzieci w zamian psikusa. Najczęściej psikusy już dawno wyszły z mody i mało osób co daje jakiegoś psikusa. W tej zabawie należy bez użycia rąk, a apple bombing to jest, w tej zabawie należy użyć rąk, ugryźć jedno jabłko pływające w miednicy z wodą. Jabłko nieuszkodzone przy zabawie ma oznaczać szczęście w nadchodzącym roku. Inne zabawy to Halloween zabawy to również przeskakiwanie przez świeczki, które rozstawione są wokół ziemi. Świeczki, które nie zgasną, to szczęśliwe miejsce w przyszłym, znaczy to szczęśliwy miesiąc w przyszłym roku. To jest po prostu 12 wokół świeczek i przeskakujesz przez nie. Kolejna gra to rzucanie orzecha w ognisko. Jeżeli orzech pęknie i trzaśnie, oznacza, że odwzajemnioną miłość. Inną popularną zabawą jest zjadanie bez pomocy rąk wiszącego na nitkach ciastek i owoców. Ja to nawet cukierki dokładniej. Miałam tą zabawę. Tak, byłam. W ten dzień również istnieją różne wróżbiaste wróżenie z spodków. W Halloween dzieci i dorośli przebierają się za potwory, takie jak wampiry, duchy czy czarownice. Kostiumy są również oparte na postaciach z telewizji. Pierwszy kostium na Halloween pojawił się w 1930 roku. Wtedy zwyczaj cukierek albo psikus stał się popularny w Stanach Zjednoczonych. Dorośli urządzają pochody przez ulice miast. No.
I to chyba tak sprecyzowałam wam trochę tego święta, mam nadzieję. Halloween zazwyczaj związany z maskaradą, obchodzony w wielu krajach. Wieczór 31 października odniesienia do Halloween są często widoczne w kulturze popularnej, głównie amerykańskiej. Dobrze, no i ogólnie Amerykanie najwięcej właśnie obchodzą takie święto, bo my to nie za bardzo tu cokolwiek robimy. Co ja tu mogę w sumie, nie wiem, jeszcze powiedzieć. Jest dużo filmów w Stanach Zjednoczonych, też oglądają filmy w ten dzień, ale nie polecam u nas w Polsce, bo w niektórych serio w zakątkach Polski można się spotkać z tym świętem i to bardzo dobrze obchodzonym, więc ludzie będą przychodzić i będą pukać i to nie będzie za fajne. Dobra, mam nadzieję, że wam to sprecyzowałam. Do zobaczyska. Aha, chodź, chodź, pożegnaj się, pożegnaj się. Do zobaczyska.